Kraków, listopad tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Zimny poranek w klasztorze karmelitanek. Siostra Maria Katarzyna klęczy w kaplicy, odmawia poranne modlitwy. Dwudziestotrzyletnia zakonnica, jedna z najmłodszych w konwencie. O dziewiątej ma się stawić w refektarzu na śniadanie. Nigdy tam nie dotrze. Minęło już trzydzieści lat od tamtego listopadowego dnia. Władze komunistyczne zamknęły sprawę po kilku tygodniach. Oficjalnie siostra Maria porzuciła habit i opuściła klasztor. Ale w dwa tysiące drugim roku robotnicy odkryją coś przerażającego. Ukryte za ścianą, tam, gdzie nikt nie szukał. Jeśli chcesz poznać prawdę o zaginięciu z klasztoru, zostań ze mną. Subskrybuj kanał Detektyw Zofia i włącz dzwonek. Napisz w komentarzach, co myślisz o tej sprawie. Dzisiejsza historia pokaże, jak potężni ukrywają swoje zbrodnie. Zbrodnie, które przez dekady pozostawały w cieniu. piętnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku był dniem jak każdy inny w klasztorze. Teresa Kowalska w habicie siostry Marii Katarzyny wstała o piątej. Modlitwa, medytacja, czytanie Pisma Świętego. Życie zgodne z regułą karmelitańską, pełne pokoju. Przynajmniej tak wyglądało z zewnątrz. Matka przełożona pamięta zapach kadzidła w kaplicy klasztornej. Dźwięk dzwonków wzywających siostry na modlitwę. Cichy szept Teresy odmawiającej różaniec. Dziewczyna była pobożna, oddana Bogu całym sercem, ale coś ją dręczyło. Było widać to w jej oczach. Ostatni raz siostrę Marię widziano o ósmej wieczorem. Szła korytarzem w stronę swojej celi na nocny odpoczynek. Pozdrawiała inne siostry, życzyła spokojnej nocy. Wydawała się spokojna, ale siostra Agnieszka zauważyła łzy. Czy to były łzy modlitwy, czy czegoś gorszego? Rankiem cela siostry Marii była pusta. Łóżko nietknięte, habit wiszący w szafie. Matka przełożona myślała, że Teresa jest już w kaplicy, ale podczas porannej modlitwy jej miejsce świeciło pustką. Gdzie mogła zniknąć młoda zakonnica z zamkniętego klasztoru? Przeszukanie całego konwentu nie przyniosło rezultatów. Sprawdzono każdą celę, kaplicę, piwnicę. Bramy były zamknięte, okna zabezpieczone. Nikt nie widział siostry Marii opuszczającej budynku. Zniknęła jak duch w świętych murach.
Ojciec Stanisław Nowak, kaplan klasztoru, wydawał się zmartwiony. Czterdziestopięcioletni ksiądz miał pełny dostęp do konwentu. Celebrował msze, spowiadał siostry, prowadził rekolekcje. Twierdził, że ostatnio Teresa była udręczona duchem. Może Bóg powołał ją do innego życia? Rodzina Teresy została powiadomiona o zaginięciu. Przyjechali z małej wsi pod Krakowem zrozpaczeni. Matka płakała, ojciec nie mógł uwierzyć. Ich córka była tak szczęśliwa w klasztorze. Co mogło zmusić ją do opuszczenia świętego miejsca?
Komisariat w Krakowie otrzymuje zgłoszenie o zaginięciu zakonnicy. Inspektor Jan Kowalski przyjeżdża do klasztoru z zespołem. Matka przełożona opowiada o ostatnich dniach siostry Marii. Ksiądz Nowak oferuje pełną współpracę ze śledztwem. Ale władze komunistyczne nie są zainteresowane skandalem. Przesłuchania sióstr przynoszą mało konkretnych informacji. Wszystkie powtarzają te same ogólniki o pobożnej Teresie. Ale w ich oczach śledczy widzą strach, ukrywane informacje. Czy boją się powiedzieć prawdę o życiu w klasztorze? Kościół ma swoje tajemnice, które chroni za wszelką cenę. Śledczy sprawdzają dokumenty Teresy i historię jej powołania. Wstąpiła do klasztoru dwa lata temu, z głębokim przekonaniem. Rodzina była przeciwna, ale dziewczyna była zdeterminowana. Chciała służyć Bogu, pomagać innym, żyć w czystości. Nic nie wskazywało na kryzys wiary czy chęć ucieczki. Ojciec Nowak zostaje przesłuchany jako ostatni świadek. Opowiada o duchowych problemach młodej zakonnicy. Twierdzi, że ostatnio unikała spowiedzi, była zamknięta. Może pokusiła się o nieczyste myśli, poczuła wstyd. Jego wersja brzmi wiarygodnie, ale coś w niej nie gra. Przeszukanie celi siostry Marii ujawnia niepokojące szczegóły. Pod materacem znajdują kartki z zapiskami. To fragmenty modlitw, ale także wołania o pomoc. Boże, ochraniaj mnie przed złem, nie pozwól mu mnie skrzywdzić. Co lub kto zagrażał młodej zakonnicy? Rodzina Teresy prosi o dokładne śledztwo. Opowiadają o ostatniej wizycie córki w domu. Była niespokojna, płakała, nie chciała wracać do klasztoru. Mówiła coś o złym człowieku w sutannie, ale nie podała szczegółów, bała się mówić wprost. Władze komunistyczne wywierają presję na policję. Sprawę trzeba zamknąć szybko, bez rozgłosu. Kościół to już wróg systemu, dodatkowy skandal nie potrzeba. Ojciec Nowak ma znajomości w partii, jest nietykany. Polityka ważniejsza od sprawiedliwości dla zaginionej dziewczyny. Po miesiącu śledztwo zostanie oficjalnie zamknięte. Wniosek? Siostra Maria dobrowolnie opuściła klasztor. Prawdopodobnie wyjechała za granicę, żeby zacząć nowe życie.
Rodzina otrzymuje oficjalne pismo o zakończeniu sprawy. Prawda zostaje pogrzebana w aktach komunistycznej biurokracji. Ojciec Nowak zostaje przeniesiony do parafii pod Tarnowem. Oficjalnie to awans, nowe wyzwania duszpasterskie. Rzeczywistość to dyskretne usunięcie z Krakowa. Hierarchia kościelna wie o problemach, ale je ukrywa. System chroni swoich, nawet kosztem ofiar. Teresa Kowalska zostaje wykreślona z rejestru zakonnic. Oficjalnie nigdy nie była siostrą Marią Katarzyną. Jej życie klasztorne to tylko dwuletni epizod. Rodzina zostaje z bólem i pytaniami bez odpowiedzi, a prawda czeka na odkrycie przez następne trzydzieści lat.
Śledczy wracają do klasztoru, badając każdy szczegół budynku. Inspektor Kowalski stoi w celi, gdzie mieszkała Teresa. Małe pomieszczenie z łóżkiem, krzesłem, krucyfiksem na ścianie. Gdzie mogła zniknąć młoda kobieta z tak zamkniętego miejsca? Czy ktoś pomógł jej w ucieczce, czy ją skrzywdził? Ekspert od architektury analizuje konstrukcję klasztoru. Budynek z siedemnastego wieku, pełen ukrytych korytarzy. Niektóre pomieszczenia były zamurowane podczas renowacji. Czy Teresa mogła się ukrywać w jednym z nich? Albo czy ktoś ją tam uwięził? Psycholog analizuje osobowość Teresy na podstawie wspomnień. Młoda, idealistyczna, ale także naiwna dziewczyna. Łatwo można było ją zmanipulować autorytetem religijnym, jeśli ktoś wykorzystywał jej pobożność przeciwko niej. Czy ojciec Nowak miał nad nią zbyt dużą władzę? Śledczy badają dokładnie życie prywatne księdza. Nowak był znany z szczególnej troski o młode zakonnice. Często wzywał je na indywidualne rozmowy duchowe. Niektóre siostry skarżyły się na jego zbyt bliskie podejście, ale hierarchia zawsze stawała po stronie kapelana. Przesłuchanie innych księży z okolicy. Większość milczy, chroniąc reputację kościoła, ale jeden młody wikary wspomina o plotkach. Nowak miał podobne problemy w poprzedniej parafii. Sprawa z młodą parafianką została rychło zatuszowana. Analiza dokumentów kościelnych z tamtego okresu. Wiele akt zostało przypadkowo zniszczonych, ale zachowały się fragmenty korespondencji z biskupstwem. Nowak był wielokrotnie ostrzegany o niewłaściwym zachowaniu. System wiedział o problemie, ale go ignorował.
Śledczy sprawdzają, czy Teresa próbowała szukać pomocy. W archiwum kurii znajdują jej list do biskupa. Opisuje trudności z księdzem, prosi o przeniesienie. List został oznaczony jako załatwiony, bez szczegółów. Czy ktoś ostrzegł Nowaka o skarce przeciwko niemu? Eksperci badają mieszkanie księdza z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Nowak mieszkał w specjalnym budynku przy klasztorze. Miał bezpośredni dostęp do konwentu przez podziemne przejście. Czy wykorzystywał je do nocnych wizyt u sióstr? Te korytarze nigdy nie były dokładnie przeszukane. Rodzina Teresy po latach ujawnia więcej szczegółów. Dziewczyna wspominała o złym księdzu. Mówiła, że dotyka ją w niewłaściwy sposób. Rodzice myśleli, że to wyolbrzymianie, kryzys wiary. Dziś żałują, że nie wzięli jej słów na poważnie. Po roku śledztwa policja ma tylko podejrzenia. Nowak prawdopodobnie molestował Teresę i inne siostry. Gdy dziewczyna zagroziła ujawnieniem prawdy, ją uciszył. Ale bez ciała i konkretnych dowodów nie można go oskarżyć. System chroni swoich, a Teresa zostaje zapomniana.
Wiosna dwa tysiące drugiego roku. Klasztor karmelitanek przechodzi gruntowną renowację. Po transformacji ustrojowej kościół ma więcej środków na remonty. Robotnicy burzą stare ściany, wymieniają instalacje. W piwnicy klasztoru odkrywają coś, co nie pasuje do planów. Za jedną ze ścian jest ukryta przestrzeń. Brygadzista Kazimierz Nowak przerywa pracę i wzywa przełożoną. Za fałszywą ścianą znajduje się mały pokój. Jest tam stare łóżko, świece, resztki jedzenia. Na ścianie wyskrobane daty. Od października do listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Ktoś się tu ukrywał przez tygodnie. Nowa matka przełożona, siostra Anna, rozpoznaje miejsce. To stara krypta, zamurowana podczas remontu w latach pięćdziesiątych. Nikt nie powinien o niej wiedzieć. Ale ktoś użył jej jako ukrycia przed trzydziestoma laty. Czy to związane z zaginięciem siostry Marii? Na podłodze ukrytego pokoju leży mały zeszyt. To dziennik pisany ręcznie, słabym pismem. Pierwsza strona. Dziennik siostry Marii Katarzyny. Październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku.
Teresa nie zaginęła, ukrywała się w klasztorze. Ale przed czym lub przed kim uciekała? Pierwsze wpisy w dzienniku opisują normalną codzienność klasztorną. Modlitwy, pracę, nauki duchowe. Ale potem pojawiają się niepokojące fragmenty. Ojciec Nowak znów mnie wezwał. Dotyka mnie w miejscach, które bolą. Mówi, że to służba Bogu, ale czuje, że to grzech. Kolejne strony ujawniają eskalację przemocy. Próbował mnie pocałować podczas spowiedzi. Groził, że wyrzuci mnie z klasztoru, jeśli komuś powiem. Matka przełożona mu nie wierzy. Mówi, że to pokusa diabła. Teresa była bezbronna, uwięziona w systemie, który ją krzywdził. Wpis z dwudziestego października opisuje dramatyczną noc. Przyszedł do mojej celi o północy. Próbował mnie zgwałcić, ale uciekłam. Znalazłam ten pokój przypadkowo. Schowam się tutaj. Może Bóg mi wskaże, co robić dalej. Ostatnie wpisy są chaotyczne, desperackie. Nie mam jedzenia. Słabnę. Słyszę go szukającego mnie po korytarzach. Jeśli coś mi się stanie, niech ten dziennik będzie dowodem. Ostatni wpis z czternastego listopada. Słyszę kroki. On idzie. Robotnicy dają materiał zeszytu do ekspertów. Atrament i papier pasują do lat siedemdziesiątych. Grafologia potwierdza autorstwo Teresy. To nie mistyfikacja. Dziennik jest autentyczny. Siostra Maria rzeczywiście się tu ukrywała. Policja ponownie otwiera sprawę po trzydziestu latach. Komisarz Anna Kowalska, córka pierwotnego śledczego, prowadzi dochodzenie. Ojciec Nowak zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Nie można go przesłuchać. Ale dziennik Teresy to dowód systemu przemocy w kościele. Czy inne ofiary w końcu przemówią?
Kuria krakowska zostaje zmuszona do oficjalnego śledztwa. Arcybiskup powołuje komisję do zbadania sprawy sprzed lat. Dziennik Teresa to nie pierwsze oskarżenie przeciwko Nowakowi. Teraz zmarły ksiądz nie może się bronić. Ale czy Kościół przyzna się do odpowiedzialności? Rodzina Teresa po trzydziestu latach dowiaduje się prawdy. Ich córka nie porzuciła habitu. Została skrzywdzona i zamordowana. Matka, teraz siedemdziesięciolatka, domaga się sprawiedliwości. Organizują protesty przed kurią, domagając się odszkodowań. Czy system w końcu przeprosi za swoje grzechy?
Śledczy przeszukują archiwum po ojcu Nowaku. Znajdują listy od innych młodych kobiet. Parafianki, nowicjuszki, siostry zakonne. Wszystkie opisują podobne przypadki molestowania. Nowak przez dekady krzywdził bezbronne kobiety. Inne ofiary Nowaka w końcu decydują się mówić. Siostra Agnieszka, dziś osiemdziesięciolatką, przełamuje milczenie. Opowiada o nocnych wizytach księdza, groźbach, przemocy. Przez lata żyła ze wstydem i poczuciem winy. Dziennik Teresa daje jej siłę na ujawnienie prawdy. Komisja kościelna bada system ukrywania skandali. Hierarchia wiedziała o problemach z Nowakiem, ale zawsze wybierała przeniesienie zamiast kary. Reputacja kościoła była ważniejsza od bezpieczeństwa ofiar. Ten system funkcjonował przez dziesięciolecia. Eksperci próbują ustalić, co stało się z ciałem Teresa. Ukryty pokój został opuszczony w pośpiechu. Może Nowak ją znalazł, zabrał i ukrył gdzie indziej. Przeszukiwane są okolice klasztoru, stare studnie. Ale po trzydziestu latach ślady są zatarte. Prokuratura nie może oskarżyć zmarłego sprawcy, ale wydaje raport o systematycznym ukrywaniu przestępstw. Kościół zostaje zmuszony do przeprosin i reformy. Wprowadzane są nowe procedury ochrony osób narażonych. Czy to wystarczy dla rodziny Teresa? Sprawa Teresa staje się symbolem systemowej przemocy. Media z całej Polski relacjonują odkrycie dziennika. Kościół traci wiarygodność, wierni odchodzą. Ale czy te zmiany nie przychodzą za późno? Ile ofiar nigdy nie doczeka się sprawiedliwości? Rodzina Teresa organizuje symboliczny pogrzeb. Nie ma ciała, ale mają wreszcie prawdę. Dziennik córki zostaje opublikowany jako ostrzeżenie. Jego ostatnie słowa stają się manifestem innych ofiar. Niech ten dziennik będzie dowodem. Ukryty pokój w klasztorze zostaje zamieniony w miejsce pamięci. Tablica upamiętnia siostry Maryję i inne ofiary przemocy. To pierwszy taki pomnik w polskim kościele. Czy pamięć o Teresa zmieni coś w systemie?
Jej śmierć nie może być daremna. Trzydzieści lat po zaginięciu Teresy Kowalskiej prawda w końcu wyszła na jaw. Dziennik, znaleziony w ukrytym pokoju, ujawnił systemową przemoc w kościele. Ojciec Nowak zmarł bezkarnie, ale jego zbrodnie zostały udokumentowane. Rodzina ma wreszcie odpowiedzi, ale ból straty nigdy nie minie. Czy sprawiedliwość ma datę ważności? Klasztor karmelitanek funkcjonuje nadal, ale wszystko się zmieniło. Wprowadzono nowe procedury ochrony sióstr. Żaden duchowny nie może przebywać sam z zakonnicą. Wszystkie skargi są badane przez zewnętrzne komisje. Może inne Teresy będą bezpieczniejsze. Kościół katolicki w Polsce przeszedł bolesną reformę. Sprawa siostry Marii stała się symbolem systemowych problemów. Setki ofiar przemocy w końcu przemówiły, ich głosy już nie mogą być ignorowane. Czy instytucja nauczy się ze swoich błędów? Rodzina Teresy założyła Fundację Pomocy Ofiarom Przemocy Duchownej. Matka, mimo podeszłego wieku, walczy o sprawiedliwość. Chce, żeby żadna dziewczyna nie przeszła przez to, co Teresa. Dziennik córki stał się jej najważniejszą bronią. Słowa zmarłej wciąż niosą nadzieję żywym. Ukryty pokój w piwnicy klasztoru jest dziś miejscem pamięci. Tysiące ludzi przyjeżdża oddać hołd Teresie. Jej historia stała się legendą oporu przeciw przemocy. Młoda zakonnica, która nie pozwoliła się złamać. Nawet w obliczu śmierci walczyła o prawdę. Dziennik Teresy został przetłumaczony na wiele języków. Jego fragmenty cytują obrońcy praw człowieka na całym świecie. Niech ten dziennik będzie dowodem, te słowa echują w sercach. Czy jedna dziewczyna może zmienić instytucję? Historia Teresy pokazuje, że tak. Czy przemoc w kościele została ostatecznie zwalczona? Czy system naprawdę się zmienił po odkryciach? Teresa zapłaciła najwyższą cenę za ujawnienie prawdy. Jej ofiara nie może być daremna.
Każdy przypadek przemocy zasługuje na sprawiedliwość. Polski Kościół wciąż zmaga się ze swoją przeszłością. Nowe skandale wychodzą na jaw co roku, ale sprawa Teresy otworzyła drzwi do dyskusji. Ofiary nie boją się już mówić prawdy, to największe zwycięstwo młodej zakonnicy. Jeśli jesteś ofiarą przemocy duchownej, nie milcz. Twój głos może uratować inne osoby. Subskrybuj kanał Detektyw Zofia, żeby śledzić podobne sprawy. Włącz dzwonek powiadomień. Każda ofiara przemocy zasługuje na sprawiedliwość i pamięć. Czy ciało Teresy zostanie kiedyś odnalezione? Czy Kościół przyzna się do pełnej odpowiedzialności? Zostawię to waszym komentarzom. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał Detektyw Zofia i włączcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych nierozwiązanych spraw. Następny odcinek już za tydzień. Do zobaczenia.